Drodzy towarzysze wiary, czy zastanawialiście się kiedyś, jaki sekretny ogień może rozpalać serce nastolatka mocniej niż nasze dorosłe rozumowanie? Zanim przejdziemy dalej, proszę o mały akt wiary. Zapiszcie się na kanał Duchowość Chrześcijańska, aby otrzymywać pokarm dla ducha. Nie przegapcie finału, bo zdradzę ukrytą klucz do przemiany waszej codzienności w liturgię. Carlo Acutis przyszedł na świat jak dyskretna rosa, lecz od kołyski niósł w oczach tęsknotę za niebem. Grał w piłkę, śmiał się z przyjaciółmi, kochał piątkową pizzę. Jednak w ciszy swego serca czuł obecność Jezusa tak realną, jakby był jego nierozłącznym towarzyszem. Każdego ranka, zanim zabrzmiał dzwonek, zatrzymywał się przed tabernakulum, nazywając codzienną mszę świętą moją autostradą do raju. Nigdy nie wychodził z tej małej kapliczki bez gestu wdzięczności. Jezu, weź mnie za rękę. Kiedy odkrył informatykę, wirtualny świat ukazał mu się jako terytorium misyjne. W ciągu kilku tygodni opanował języki programowania, które zniechęciłyby dorosłych ekspertów. Stworzył stronę poświęconą cudom eucharystycznym, katalogując ponad 150 z nich wraz ze zdjęciami, mapami i wyjaśnieniami. Chciał, aby każdy klik był spotkaniem z tym żywym chlebem, o którym mówi Jan w 6. rozdziale Ewangelii. Dziś jego cyfrowa wystawa podróżuje po 40 krajach i była przyjmowana w sanktuariach, szkołach, więzieniach. Wielu wyznaje, że dzięki prostemu linkowi na nowo odkryło Eucharystię. Lata mijały, a jego miłość stawała się coraz bardziej konkretna. Z oszczędności kupował śpiwory dla bezdomnych, bronił nieśmiałych kolegów przed prześladowcami, pożyczał notatki tym, którzy zostali w tyle. Powtarzał: Wszyscy rodzą się jako oryginały, wielu umiera jako kopie. Nie znosił niesprawiedliwości. Gdy ktoś był wyśmiewany, interweniował z gracją, ale stanowczością. Zawsze nosił przy sobie różaniec, tę słodką łańcuch, który wiąże ziemię z niebem, i zapraszał wszystkich do zawierzenia niepokalanemu sercu Maryi. Był przekonany, że Maryja jest najkrótszą autostradą do Jezusa. Jego matka Antonia Salzano była cichą przewodniczką na tej drodze. Zanim Carlo przyszedł na świat, śniła o wielkiej niebiańskiej lampie, która mówiła jej: Jestem twoim synem, poprowadzę cię wysoko. Lata później otrzymała kolejną wizję, która na zawsze miała odmienić ich historię. Gdy młody Carlo zbliżał się do wczesnej adolescencji, Antonia śniła, że jest w kościele franciszkańskim. Na suficie, wielkości mozaiki, lśniła twarz Karola. Święty Franciszek wpatrywał się w niego i szeptał: będzie wielki w kościele. Następnego ranka między jawą a snem matka usłyszała czysty głos. Karol umiera. Odrzuciła go, sądząc, że to kapryśna fantazja. Kilka dni później chłopiec poczuł gorączkę i zmęczenie.
Pewnego sobotniego poranka poczuł się gorzej i został pilnie przyjęty do szpitala. Lekarze zdiagnozowali fulminantną białaczkę. W tym korytarzu, pachnącym środkami dezynfekującymi, wizja nabrała ciała. Są ludzie, którzy cierpią znacznie bardziej niż ja. Westchnął Karol, gdy kroplówki odmierzały czas. Jego dni stały się krótkie, ale serce rozszerzyło się do granic świata. W ciszy ofiarowywał każde ukłucie igły za przyjaciół, za kapłanów, za młodych ludzi kuszących się zniechęceniem. Mówił, że cierpienie zjednoczone z cierpieniem Chrystusa staje się kanałem zbawienia. Teraz chciałbym cię zapytać, czy kiedykolwiek pomyślałeś o tym, by zamienić swój ból w dar? Napisz w komentarzach Caritas i kliknij Hype. To bezpłatny gest, który wspiera to przesłanie. Daj też prosty like, jeśli pragniesz, by nadzieja dotarła do innych serc. Godziny stawały się żarliwe. Carlo, blady, ale pogodny, wziął dłoń matki i z zadziwiającym spokojem wyznał. Mamo, ofiarowuję wszystkie cierpienia, które będę musiał znieść, za Pana, za Ojca Świętego i za cały Kościół. To oświadczenie, wypowiedziane na granicy życia i śmierci, otworzyło szczelinę światła w szpitalu. Sen świętego Franciszka stawał się rzeczywistością na oczach niedowierzających krewnych. Krwotoki następowały po sobie bezlitośnie. Karol mamrotał: Jezu, przyjdź szybko. Przyjął sakrament chorych i ostatni raz przyjął komunię, nazywając Eucharystię autostradą do życia wiecznego. Potem zamknął oczy 12 października, pozostawiając za sobą zapach czystego lilii. To nie był koniec, lecz świt cudów. W Campo Grande w Brazylii chłopiec o imieniu Mateo walczył z guzem trzustki. Podczas nowenny ku czci młodego Włocha proboszcz położył mu na piersi fragment bluzy Karola. Następnego dnia Mateo z apetytem zjadł chleb i mięso. Skanowanie wykazało idealnie zdrowe narządy. Uzdrowienie, natychmiastowe i trwałe, zostało uznane przez Kościół, otwierając drogę do beatyfikacji Karola w mieście świętego Franciszka. Krótko przed śmiercią syna Antonia śniła o krwawiącym baranku, podczas gdy obcy głos wymawiał słowa ofiara i winnica. Zrozumiała, że jej syn przeżywa na nowo tajemnicę baranka Bożego. Jednak wśród łez usłyszała wielkanocną pieśń. Jeśli ziarno pszenicy obumrze, przyniesie obfity plon. Lata później Karol ukazał jej się, obiecując nowe dzieci. Przyszły bliźnięta, nieoczekiwany dar, który wypełnił dom śmiechem.
Tymczasem pielgrzymi z każdego kontynentu pukali do grobu chłopca z różańcem w dłoni. Wielu opowiadało, że wrócili z postanowieniem powrotu na mszę, przebaczenia zniewagi, ponownego odkrycia spowiedzi. Jego życie nadal woła, że świętość nie jest przywilejem nielicznych, ale powołaniem wszystkich. Opowieść się tu nie kończy. Ciało Karola spoczywa w Asyżu, mieście ubogiego ubranego w swoje codzienne ubrania, dżinsy, czerwoną bluzę, trampki. Biskup wyjaśnił, że ten wybór przypomina młodym, iż świętość nie jest kostiumem na uroczystości, ale codziennym ubiorem kochających. Tysiące pielgrzymów przemierza przed jego relikwiarzem. Niektórzy milczą, inni powierzają kartki pełne łez. Wszyscy czują, że Bóg posługuje się świeżością, by odnowić Kościół. W katedrze mediolańskiej grupa nastolatków postanowiła go naśladować. Stworzyli cotygodniowy podcast o ukrytych cudach codziennego życia w Afryce. Szkoła informatyczna nosi jego imię. Uczą dzieci programowania i modlitwy, przekonani, że te dwie rzeczy nie są nie do pogodzenia. Nawet w Ziemi Świętej, gdzie pokój wydaje się kruchy, niektórzy skauci zorganizowali nocną procesję z Najświętszym Sakramentem, czerpiąc inspirację z jego strony o cudach eucharystycznych. Papież podczas modlitwy Anioł Pański wspomniał o młodym błogosławionym, zapraszając do odkrycia prostej drogi zwyczajnej świętości. Niektórzy proboszczowie w obliczu zniechęconych wspólnot cytują jego ulubione powiedzenie: smutek to spojrzenie skierowane na siebie, szczęście to spojrzenie skierowane na Boga. Ci, którzy próbują żyć tym odwróceniem, doświadczają nowego powietrza, nawet w najmniejszych rzeczach. Rodzinny spór otwiera się na przebaczenie. Nieprzyjazny kolega staje się okazją do cierpliwości. Uniknięta rozmowa zamienia się w most pojednania. Dziękuję, że zostałeś do końca. Teraz chcę Ci przekazać kompas Karola. Codzienna msza, cicha adoracja, różaniec w dłoniach, codzienne czytanie Słowa Bożego, cotygodniowa spowiedź, małe uczynki miłosierdzia. Wybierz co najmniej jeden i pozwól mu wykiełkować już dziś. Zatrzymaj się na 5 minut przed tabernakulum, złóż zmęczenie. Pozwól, aby realna obecność Chrystusa odnowiła Twoje siły. Potem wyjdź i bądź uśmiechem dla zniechęconego sąsiada, dłonią dla tego, kto czuje się samotny, chlebem dla biednego, który nie śmie pukać. Teraz, jaki łańcuch chcesz zerwać, ofiarując swoją próbę? Kogo mógłbyś doprowadzić do światła silniejszego niż jego ciemność? Jeśli te treści Cię odżywiły, zapisz się na kanał Duchowość Chrześcijańska, aktywuj dzwonek i zostaw hype. Wspieraj film w pierwszych 7 dniach.
Jeśli chcesz nas wesprzeć, możesz zaoferować nam Super Thanks. Towarzyszę Ci modlitwą i wzywam na Ciebie błogosławieństwo Ojca i Syna i Ducha Świętego. Dalsze rozważania nad dziedzictwem Karola Acutisa prowadzą nas do głębszego zrozumienia jego postawy wobec wyzwań duchowych, które wykraczają poza zwykłe przestrzeganie przykazań. Skupmy się na jego niezachwianej nadziei w obliczu cierpienia, która nie była biernym poddaniem się losowi, lecz aktywnym poszukiwaniem Bożej woli w każdej sytuacji. Nadzieja Karola nie była pozbawiona realizmu. Widział on ból, choroby i niesprawiedliwość, lecz jego wiara pozwalała mu dostrzec w nich potencjał przemiany i uświęcenia. Tak jak ziarno musi obumrzeć, by wydać plon, tak jego własne doświadczenia, a zwłaszcza choroba, stały się dla niego okazją do zjednoczenia z Chrystusowym krzyżem i pomnożenia owoców dla Kościoła. Ta perspektywa pozwala nam inaczej spojrzeć na własne trudności, nie jako na przeszkody nie do pokonania, lecz jako na zaproszenia do głębszej relacji z Bogiem i doświadczenia o Jego miłości innym. Zastanówmy się, jak możemy pielęgnować w sobie tę aktywną nadzieję, która nie załamuje się pod ciężarem przeciwności, ale szuka w nich śladów Bożej obecności i Jego zbawczego planu. Co więcej, nie sposób pominąć jego niezwykłej zdolności do dostrzegania świętości w codzienności, co stanowiło fundament jego duchowości. Dla Karola msza święta była autostradą do nieba, ale nie tylko dlatego, że była sakramentem. Była ona kulminacją jego dnia, punktem, w którym jego życie osobiste splatało się z życiem całego Kościoła. Ta codzienna obecność przy ołtarzu kształtowała jego spojrzenie na pozostałe godziny. Zamiast postrzegać świat jako domenę świecką, oddzieloną od sakrum, widział go jako przestrzeń, w której Bóg działa nieustannie. Jego blog o cudach eucharystycznych, tworzony z pasją i precyzją, był wyrazem tej wiary. Chciał pokazać, że Jezus obecny w Eucharystii jest żywym centrum wszechświata, a jego cuda nie ograniczały się do historii z przeszłości, lecz były nadal dostępne dla tych, którzy otworzą na nie swoje serca. Ta umiejętność widzenia Boga w zwyczajnych rzeczach, w kliknięciach myszki, w rozmowach z przyjaciółmi, w nauce, jest kluczowa dla naszego własnego wzrostu duchowego. Jednakże nie można zapominać o jego głębokiej pobożności maryjnej, która stanowiła naturalne uzupełnienie jego eucharystycznej gorliwości. Karol uważał Matkę Bożą za najkrótszą autostradę do Jezusa. Ta prosta, a zarazem głęboka myśl podkreśla rolę Maryi jako najdoskonalszej naśladowczyni Chrystusa i naszej przewodniczki na drodze do Niego.
Jego częste odmawianie różańca, tej modlitwy, która pozwala kontemplować życie Jezusa oczyma Maryi, było świadectwem tej miłości. W dzisiejszym świecie, pełnym rozproszeń i powierzchowności, powrót do modlitwy różańcowej może być dla nas odnalezieniem oazy spokoju i głębi, a także sposobem na zbliżenie się do serca Jezusa przez serce Jego Matki. Zastanówmy się, jak możemy bardziej świadomie włączyć tę modlitwę do naszej codzienności, czyniąc z niej nie tylko rutynę, ale autentyczne spotkanie z Bogiem. Co więcej, jego postawa wobec cierpienia pokazuje nam, że duchowość to nie tylko unikanie bólu, ale także umiejętność jego przemiany. Karol, świadomy nadchodzącej śmierci, nie poddał się rozpaczy. Zamiast tego ofiarował swoje cierpienia za Kościół i za papieża, jednocząc się z Chrystusem. Ta ofiara nie była wyrazem masochizmu, lecz głębokiego zrozumienia, że nasze ludzkie cierpienia, zjednoczone z męką Chrystusa, mają moc zbawczą. Jego słowa na łożu śmierci pełne spokoju i ufności są świadectwem tej dojrzałości duchowej. Uczą nas, że nawet w najtrudniejszych momentach życia, gdy wszystko wydaje się stracone, możemy odnaleźć sens i cel w ofiarowaniu siebie Bogu. Jakże często nasze własne cierpienia, drobne codzienne niedogodności czy większe tragedie stają się dla nas okazją do wzrostu, jeśli tylko pozwolimy im stać się częścią Chrystusowej ofiary. Warto również podkreślić jego zaangażowanie w życie społeczne, które było naturalną konsekwencją jego wiary. Niech jego ufność w Bożą opatrzność i jego miłość do Eucharystii staną się dla nas drogowskazem prowadzącym nas ku coraz głębszej jedności z Chrystusem. Droga do świętości jest otwarta dla każdego, kto odważy się na nią wkroczyć z otwartym sercem i pragnieniem życia w Bożej prawdzie.